Like you, be strong to hold the powers of the sun.
Hej, witam z tej strony Snóksiak. Pewnie jak ja zastanawialiście się bardzo często, czemu one nam to robią. Czas poznać prawdę. No to lecimy. Pewnie bardzo często mogłeś zobaczyć na serwisach randkowych, czy na portalach społecznościowych, czy choćby na ulicy mijającą dziewczynę, która bardzo często odsłaniała ciut więcej. Na przykład podkreślając dopasowanymi leginsami swoje nogi, które były tak ciasne, że aż coś się im tam podkreślało. Uwierz mi, że to nie jest przypadek, gdyż pewnie nieraz dostrzegłeś kobiety z krótkimi szortami, które odsłaniały pośladki, czy choćby mega krótkie koszulki, a i długo by wymieniać. Jeśli widzisz na przykład dziewczyna, z którą się spotykasz, zaczyna się inaczej zachowywać, ubierać, ona nie robi tego przypadkowo, czy tylko dla siebie, a właśnie dla ciebie. To lecimy dalej. Kobiety bardzo często posługują się markowymi ubraniami, by odstraszyć rywalki, komunikując tym samym innym paniom, że ich facet jest zajęty i ma on coś z tym wspólnego. Też pokazują tym samym swój styl i status społeczny. A co ciekawe, mechanizm ten sam występuje u singielek z przyszłym partnerem. No dobra, ale co z czerwonym kolorem? Hmm, jest on też postrzegany przez mężczyzn jako bardziej pociągający. Jest to kulturowo-biologicznie uwarunkowane i prawdopodobnie może to sugerować miesiączkowanie. No tak, gotowość do prokreacji. Kobiety o tym bardzo dobrze wiedzą. A w swoim arsenale posiadają takie dodatki jak czerwoną szminkę, czerwony lakier do paznokci, czy choćby sukienki. Co jak co, ale w końcu czerwony to kolor piekła. No dobra, ale co na to czerwony kapturek? No dobrze, to już wiemy. A może jesteś uśmiechniętym facetem? No to masz problem. Jak mówią badania, najbardziej atrakcyjną emocją w oczach kobiety nie jest sam uśmiech, gdzie ten może być kojarzony w drodze ewolucji kulturowej z brakiem dominacji, jaki sprawia wrażenie wyglądania kobieco. A najbardziej pożądaną emocją przez panie jest natomiast duma, która podświadomie przez nie jest kojarzona ze statusem społecznym. A natomiast przejawianie wstydu wiąże się ze świadomością zachowania łagodzącego, gdzie wyzwala u innych zaufanie. No dobra, uśmiech, uśmiech. A co na przykład jak ćwiczysz? Sporo na siłowni, aby choć trochę zaimponować wybrance. Oj, niepotrzebnie. Kobiety bardziej skupiają się na twarzy faceta, ponieważ ewolucja uwarunkowała je na nią. I to właśnie z niej odczytują nasze emocje. I na podstawie tego podejmują decyzję o wyborze partnera. Warto też dodać, że na twarz głupie miny nie wpływają negatywnie. A może zastanawiałeś się kiedyś, czemu przy atrakcyjnej dziewczynie plącze ci się język, albo się popisujesz? Podobno każdy mężczyzna chwilowo głupieje w interakcji z atrakcyjną kobietą. A dzieje się to bardzo często nawet, gdy czujemy się przez taką kobietę obserwowani. Ale nie martwcie się, jest to tylko chwilowy spadek zdolności umysłowych. W testach w drugą stronę to niestety nie działało. Nie stwierdzono podobnych zjawisk u kobiet.
A co najgorsze, u facetów ma to też miejsce, gdy rozmawiają z daną kobietą przez telefon, czy na przykład piszą, czy komunikują się przez jakiś na przykład komunikator. Czyli nie musi to być nawet interakcja w cztery oczy. Niestety taka jest prawda. Mamy wtedy trudności w jasnym myśleniu, a wystarczy już nawet same przekonanie. Jak już jesteśmy tutaj, to co ciekawe, znowu z kolei u młodych dziewczyn, u których występuje dosyć duża ilość estrogenów, naturalnie, czy przez na przykład antykoncepcję, często one zmieniały partnerów, romansując z kolejnym, gdy jeszcze nie rzuciły tego obecnego związku. Też warto wspomnieć, że postrzegały te panie jeszcze bardziej siebie jako atrakcyjne. Naukowcy udowodnili, że panie z wysokim estradiolem są postrzegane jako bardziej atrakcyjne. Kolejną ciekawostką jest to, na Uniwersytecie Świętego Andrzeja udowodnili, że wzrokowa dieta ma duży wpływ na ocenę atrakcyjności facetów. Panie w szkołach żeńskich częściej preferowały facetów o żeńskich rysach twarzy, a sam fakt mógł być trochę niwelowany, gdy dana kobieta posiadała brata na przykład. Kolejne badania mówiły, że panie w fazie cyklu uznawały bardziej zalotnych panów za bardziej atrakcyjnych, a oznaki zainteresowania kobiet przejawiały się tym, że częściej one się uśmiechały i nawiązywały kontakt wzrokowy, jak i tego przez dotyk, przez niby przypadkowe dotknięcie pleców czy ramienia danego faceta. Też bardzo one często bawiły się włosami i bez powodu poprawiały ubranie. No dobra, ale jacy faceci najbardziej pociągają kobiety? Jak mówią badania, do których kobiety uczuć swoich nie są pewne. Jeśli kobieta nie wie, co czuje do danego mężczyzny, intuicyjnie myśli o nim coraz częściej, a im więcej uwagi na nim skupia, tym bardziej staje się on dla niej atrakcyjny. Na drugim miejscu natomiast uplasowali się panowie, którzy od razu przejawiali oznaki zainteresowania. No dobra, tak jak podsumowując, jeśli chcesz mieć kobietę, musisz wzbudzać w niej, hmm, trochę niepewności. Kobiety wykazują silny popęd do partnera na początku związku, aby wytworzyć więź z partnerem. Kiedy już do tego dojdzie i pożądanie spada, poprzez habituację, kobiety zaczynają się oglądać za innymi facetami. Taka niestety jest okrutna natura. Choć nie oznacza to, że muszą cię zdradzić, tylko inni panowie stają się dla nich atrakcyjniejsi pod względem fizycznym. A co ciekawe, też pod hormonalnym wpływem jajeczkowania kobiety potrafią oszukiwać same siebie. Gdy widzą atrakcyjnego faceta typu bad boy, robią sobie wizualizację, że taki facet mógł być oddanym partnerem, że pod ich wpływem mógłby stać się lepszy. Czyli kobiety pod wpływem hormonów częściej preferują niegrzecznych chłopaków. Hmm, jak to zabrzmiało? Typu bad boy, by mógłby stać się dla nich oddanym partnerem i lepszym ojcem dziecka. No tak, grzeczne dziewczynki lubią złych chłopców. A jak nam się trafi kobieta z zaburzeniem osobowości borderline? Oj, takie kobiety mają wahania nastroju oraz napady gniewu, jak i zaburzony obraz siebie. Dziś taką jest idealnie, a jutro cię będzie nienawidzić. Dosłownie. No okej, a nimfomanki. Ten typ kobiety jest uzależniony od intensywnych emocji. Dokładnie od adrenaliny. Jeśli takiej kobiecie ich nie dostarczysz, możesz być naprawdę pewny, że długo razem nie pobędziecie. Okej, to wszystko może naprawdę przerazić, więc jakiej kobiety tu szukać? Jeśli liczysz na poważny związek, musisz się jej dobrze przyjrzeć. A dokładnie osobowości i charakteru. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one.